Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Nazywam się Giovanni Giampietro i w dzisiejszym odcinku opowiem wam, jak wygląda proces twórczy w moim wykonaniu. Dowiecie się, skąd biorę pomysły na pisanie danego opowiadania, czy biorę to ze snów, z głowy, a może z czegoś innego. Dowiecie się również, jak przygotowuję się do pisania powieści, a także po jakim czasie, czasie poprawiam już to, co stworzyłem. Czy od razu, jak to, to napiszę, czy po powiedzmy tygodniu, dwóch, trzech. I oczywiście ostatni punkt, oczywiście w planie, który mam zapisany. Znając mnie, to może ulec zmianie podczas nagrywania podcastu, bo zazwyczaj się prawie że nigdy nie, nie przygotowuję. Mówię jak leci, jak czegoś zapomnę, to trudno, jak nie zapomnę, no to super. Pewnie jeszcze będzie jakiś piąty punkt. A czwarty to oczywiście, co robię, aby udoskonalić moją stylistykę i budowanie akcji, pisanie fabuły, wymyślanie fabuły. Także mam nadzieję, że sam wstęp Was zaciekawił. I oczywiście klasycznie, gdy ja będę opowiadał, to będziecie oglądać rozrywkę moją w Minecrafcie. Będziecie oglądać mój świat, który wybudowałem z dwoma moimi przyjaciółmi w niespełna rok. Także rozsiądźcie się wygodnie i zapraszam Was do odsłuchu. Także więc tak, pierwszy punkt na mojej liście to skąd biorę pomysły. Powiem Wam szczerze, że pomysły biorę totalnie znikąd. Wielu autorów, twórców bierze pomysły ze swoich snów. Ja mam zapisany na mojej liście pomysłów jeden, taki naprawdę solidny pomysł na podstawie snu, ale ten sen był naprawdę gruby, gdy w końcu się wezmę za napisanie e, tego, co mi się śniło, to mam nadzieję, że każdemu z Was się podoba, ponieważ to, co było w tym śnie, to było tak popierdzielone, że szok. E, drudzy biorą, powiedzmy, mm, pomysły na opowiadanie z filmów, z seriali, z muzyki, a może z wydarzeń, które im się przytrafiły, powiedzmy, danego dnia. Albo jeszcze kolejni po prostu, powiedzmy, że spojrzą na kamień i od razu mają pomysł na opowiadanie na dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści stron.
W moim przypadku to akurat rzekłbym, że wszystkiego po trochu. Tak samo jak wcześniej wspomniałem, e, mam zapisany pomysł na podstawie snu, ale opowiadania na właśnie tej podstawie mam bardzo mało, jeśli że praktycznie w ogóle, przynajmniej w tej chwili mi się nie przypomina, żeby, żebym ja jakiekolwiek opowiadanie napisał na podstawie mojego snu. Ale, ale powiedzmy, no pewnie część z was zna moje opowiadanie Krwawy Ocean. To akurat e, zainspirowałem się serialem na Netflix. E, zapomniałem niestety tytułu, a szkoda, bo, bo bym sobie ponownie obejrzał, ale niestety zapomniałem. E, opowiadał ten film na Netflixie o tym, jak w brutalny sposób, golemek, o, o tym, jak w brutalny sposób e, są nielegalne łowy ryb i właśnie w brutalny sposób te wszystkie ryby, rekiny, delfiny, foki, inne stworzenia żyjące w wodzie, w oceanach są brutalnie mordowane. I jak obejrzałem ten film, to stwierdziłem, że muszę to nagłośnić, muszę napisać opowiadanie na podstawie tego pomysłu, no i wyszło. Bardzo dobrze się przyjęło, co mnie bardzo cieszy. I właśnie tak, na podstawie filmu teraz mi się przypomina, że Krwawy Ocean właśnie powstał. Na podstawie muzyki, no też, też mam parę opowiadań, z których zaczerpnąłem z muzyki. Powiedzmy, dany piosenkarz zarapował, zaśpiewał, albo co innego zrobił, albo nawet nic nie powiedział, tylko powiedzmy, jak sobie słuchałem, słucham e, muzyki horror music, pewnie część z was słucha też takiej muzyki, słucham sobie tego raz na jakiś czas, to e, pomysły przychodzą same do głowy na podstawie gry, gry na skrzypcach, na pianinie, albo gry na czymś, co można stworzyć na komputerze. Nie wiem, jak to się fachowo nazywa, wybaczcie mi. To też właśnie mm, parę pomysłów mi przyszło do głowy. Pierwsze, co mi teraz przychodzi, co na podstawie, no to mm, piosenka Słonia e, zainspirowała mnie do napisania trylogii innego.
No i to się przerodziło potem w napisanie całej serii sześcioodcinkowej na ponad sto pięćdziesiąt stron. Eee, I właśnie tak to działa. Wystarczy parę słów albo usłyszeć kilkanaście sekund melodii, żeby akurat w moim przypadku e, pojawił mi się pomysł na opowiadanie, albo nawet i całą serię, jak to było w przypadku, e, jak to jest w przypadku, bo kiedy, kiedy to puszczę, to jeszcze e, seria Inni nie miała premiery, ale niedługo, jeszcze parę dni, tygodni, maksymalnie do końca roku powinna się ta seria pojawić. Mi się wydaje już, że wszystko, wszystkie podpunkty wykorzystałem. No i właśnie tak to jest w tym moim malutkim, e, cichut, cichutkim podcaście. Nie przygotowuję się, wszystko idzie naturalnie. Mi się wydaje, że tak jest najlepiej. Przynajmniej to nie brzmi jakoś sztucznie. Może to kogoś irytować, że zapominam o kilku kwestiach, ale potem równie dobrze mogę to wyjaśnić w komentarzach albo mm, publikując post. Więc drugim punktem na mojej liście jest, jak przygotowuję się do pisania. Hmm. Też, też u mnie to różnie bywa. Załóżmy, że pisałem sobie, hmm, powiedzmy, serię, wróć, nie serię, tylko opowiadanie historyczne. To oczywiście sobie wcześniej e, czytam materiały związane z danym okresem bądź postacią historyczną, o której, o, o której bądź o którym okresie chcę napisać. E, czytam sobie, słucham różnych filmów na YouTubie, e, czytam artykuły, książki i wszystko sobie łączę w całość, po czym wszystko idzie w eter. Albo powiedzmy, że sobie chcę napisać coś luźniejszego, to albo słucham muzyki takiej jak wcześniej, takiej, o której wcześniej wspominałem, czyli horror music. Ten zabieg mi się w ogóle bardzo podoba, czyli horror music. I wczuwam się w powoli ten klimat, klimat grozy, zatapiam się w tym klimacie. I jak już czuję, że jestem odpowiednio wczuty w klimat, to włączam Worda, no i walę w tą klawiaturę, póki nie napiszę tych paru tysięcy, a jak mam dobrą, naprawdę dobry dzień, to nawet i paręnaście tysięcy znaków jestem w stanie napisać. Tak. I Jak się przygotowuję. Głównie to właśnie słucham, te, słucham tej muzyki, żeby się przygotować. Ewentualnie jeszcze jak nie chce mi się słuchać muzyki, po prostu chcę sobie przysiąść, to czekam, aż jest zmrok, albo jak jest, albo jak piszę, gdy jest jasno na dworze, to zamykam wszystkie okna, żeby mnie nie, nie rozpraszały dźwięku ulicy, różne odgłosy przechodniów, samochodów. Zamykam najczęściej drzwi od pokoju, czuję się, że jestem w takim, wiecie, małym pomieszczeniu. No i biorę się za pisanie. Mi się wydaje, że dla mnie najważniejsze, żebym zaczął pisać cokolwiek, to jest znalezienie dobrego, cichego miejsca, czyli powiedzmy mój pokój. I wtedy mi się naprawdę, ale to naprawdę mi się przyjemnie pisze i mogę pisać i pisać, dopóki mi się yy, nie odechce albo nie zrobię się śpiący, bo właśnie zapomniałem o, o tym wspomnieć, ale większość e, moich opowiadań, które są opublikowane na YouTubie, napisałem w nocy, bo głównie to w nocy mam czas, żeby pisać i wtedy właśnie piszę. I piszę pewnie gdzieś tak godzinkę, dwie, trzy, aż zrobię się śpiący i mówię ok, koniec już, e, mm, zdania tworzę średnio, średnio mi wychodzą, albo w ogóle jak stworzę zdanie, to nie ma mm, zachowanych zasad polskiej gramatyki i nie tylko. To brzmi, gdyby pisał to jakiś pijany albo mm, turysta, który dopiero się uczy języka polskiego. No i po prostu wyłączam. E, trzeci punkt. Napisałem i co dalej? E, czyli jak wygląda mój proces poprawiania tekstu. A więc kiedyś to było tak na samym moim początku, jak puściłem Ścianę Dorosłości, Rozłam Ludzkości, napisałem bez jakichkolwiek poprawek i wysłałem, co wcześniej wspomniałem, Marcin Pleskacz z kanału Polish Creepypasta poprawił mi ten tekst dość solidnie. Teraz się trochę wstydzę, że taki tekst mu wysłałem w ogóle bez poprawek, no ale był dobry według wszystkich osób, które go przesłuchały i Marcin pewnie nie żałuje, że puścił go u siebie na kanale, ponieważ dwadzieścia tysięcy wyświetleń już, już, już zrobił ten film Ściana Dorosłości, także i ja, i on na tym zyskaliśmy.
Ale teraz po rozmowie z autorem, który mi naprawdę wiele pomógł i dał wiele wskazówek, yy, mówię o Krzy- Krzysztofie Rupule, nie, nie będzie zły, że, że, że mówię to publicznie. Yy, zamiast robić poprawki tego samego dnia, to sobie zostawiam na tydzień, dwa. Zaczynam pisać nowe opowiadanie i jak już wiem, że pora na poprawienie tego starego, co napisałem, to sobie wtedy, wtedy sobie zaczynam poprawiać. Oczywiście nie jestem mistrzem stylistyki ani gramatyki yy, i zawsze każdy narzeka na mój styl pisania, no ale niestety cały czas się uczę. No i z czasem na pewno ten styl się poprawi, ale to wymaga lat pracy, naprawdę lat, nie miesięcy, tylko lat. Yy, Mój debiut był trzy lata temu na tym kanale Polish Creepypasta, ale to wtedy napisałem pojedyncze opowiadania, dlatego nie pisałem na, na taką skalę, jak piszę teraz. Na taką skalę, jak piszę teraz, no to piszę ponad rok. To w rok, według mnie, moim zdaniem, i tak zrobiłem duży postęp, jeśli chodzi o stylistykę. I właśnie tak, tak to robię, jeśli chodzi o ym, cały, cały system moich poprawek. No chyba że mi się naprawdę chce poprawiać, no to jeszcze poprawię tego samego dnia. Choćby opowiadanie konkursowe, to poprawiałem je dwa dni po tym, jak napisałem, bo trochę mnie termin gonił. No stylistyczne, stylistyczne to opowiadanie konkursowe za drzwiami horroru jest jakie jest, ale ważne, że udało mi się dotrzeć do finału dzięki oczywiście lajkom. Według mnie to nie jest powód do dumy, dumy, ponieważ e, trzy osoby przeszły dzięki tym lajkom i to nie jest żaden wiel-, wiel-, wielki wyczyn, ponieważ hmm, lajki zdobyć, poprosić od znajomych może każdy, ale ta osoba, która przejdzie dzięki jury i dzięki głosom publiczności, zasługuje moim, moim zdaniem na naprawdę szacunek, ponieważ to dziesiątki, jak nie setki, jak nie tysiące osób wybrało, że to właśnie to opowiadanie musi przejść spośród dwudziestu, <clears throat> dwudziestu innych. Wybaczcie, że teraz usłyszycie dźwięk otwierania butelki, ale zaschło mi trochę w gardle. Nie będę tego wycinał, ponieważ, tak jak wspomniałem wcześniej, podcast nagrywany na surowo, bez jakichkolwiek wycinek, wydaje mi się, że brzmi na lepiej i go się na lepiej słucha. Właśnie biorę łyk wody.
Od razu lepiej. Chyba to nawet słychać, że e, chrypy poprzez długie, którą dostałem poprzez długie mówienie mi się, mi się trochę wyzbyła. W ogóle to jest ciekawy temat. Też go mogę kiedyś poruszyć. E, moim zdaniem każdy człowiek powinien pić przynajmniej wodę dziennie. Nie dość, że to jest zdrowe dla organizmu, to jeszcze po prostu ciało człowieka funkcjonuje bardzo dobrze. Ja, ja przynajmniej piję, piję i to już sobie wpoiłem w nawyk, że piję minimum wodę dziennie. I naprawdę, jak gorzej się czuję albo boli mnie głowa, przypominam sobie, że kurczę, prawdopodobnie nic nie piłem od dwóch, trzech, czterech godzin. Od razu chwytam butelkę, bo ja piję z butelki. Wiem, że to jest niekulturalne, ale nie chce mi się po prostu nalewać wody do szklanki. I wypijam sobie powiedzmy ileś tam łyków i po paru sekundach, dosłownie po paru sekundach ten ból głowy albo złe samopoczucie mi szybko mija. Także polecam wam, drodzy widzowie, drodzy słuchacze, pić jak najwięcej wody, ponieważ to naprawdę yy, pomaga naszemu organizmowi. I ostatnie, ostatni punkt z czterech yy, na mojej liście to jest, co robię, aby udoskonalić moją stylistykę, fabułę i resztę y, punktów potrzebnych do pisania. Y, Co robię? Staram się czytać jak najwięcej książek, słuchać jak najwięcej audiobooków, czy to na Mystery T V, czy to na Polish Creepypasta, czy to audiobooków książek, które nagrywa powiedzmy, nie wiem, aud-, Audioteka e, albo inne kanały, firmy, które tworzą audiobooki. Ponieważ wiecie, im więcej czytacie, słuchacie książek, to wasz język się wzbogaca. Przez to potem będziecie lepiej pisać. I to jest niepodważalny fakt. Nikt nie napisze dobrej książki, która jest dobra stylistycznie, jeśli nie przeczytał przynajmniej kilkudziesięciu książek w swoim życiu. I tego się będę trzymał do końca swego życia, że ten, kto chce pisać, musi czytać albo słuchać książek jak najwięcej. Jak kto woli. Ja lubię czytać i słuchać. Słuchać lubię wtedy, gdy powiedzmy jestem gdzieś na spacerze, albo sobie gram, powiedzmy w Minecrafta, w The Foresta, FIFA. Teraz sobie ostatnio grywam w God of War'a, to sobie puszczam audiobook i leci w tle. I nawet Kwestia zapamiętania. To też jest dobry temat, żebym to teraz poruszył. Gdy człowiek czyta książkę, to nie jest w stanie wszystkiego zapamiętać. Przynajmniej tak jest w moim przypadku, że czytam sobie powiedzmy trzydzieści stron, jestem skupiony, ale nie pamiętam wszystkiego, wszystkiego co hmm, przeczytałem. I tego, co nie pamiętam, to albo muszę wracać do tego parę stron wcześniej, to jeszcze raz czytam, albo po prostu mi się nie chce wracać, to nie wracam i nie wiem, powiedzmy, co dana postać zrobiła wtedy, wtedy albo wtedy. Natomiast gdy słucham audiobooka, to hmm, może tak jest tylko w moim przypadku, ale jestem w stanie zapamiętać więcej, nawet mimo tego, że jestem zajęty grą. Po prostu może to wynika z tego, że mm, jestem słuchowcem. Dobrze prawdopodobnie powiedziałem, jeśli nie, to wybaczcie, że kaleczę ten język, no ale wiecie jak jest. Nie będę się <laughs> za bardzo tłumaczył, no dużo osób ma problem. A no, może jestem słuchowcem niż wzrokowcem. Moim zdaniem jestem bardziej wzrokowcem, nie wiem, od czego to wynika. Możecie napisać w komentarzu, to jest ciekawy temat do, do dyskusji, co wolicie czytać czy słuchać audiobooków. I właśnie jak podczas czytania bądź słuchania trafi się jakiś opis albo słowo, którego nie rozumiem, jeśli pamiętam, to sobie to zapisuję w notatniku, albo jak mam kartkę pod ręką, to sobie zapisuję na kartce, bo powiedzmy, że siedzę w szkole, bo jeszcze jestem uczniem szkoły, mam osiemnaście lat i tak dalej, i tak dalej, klasa maturalna. Powiedzmy, że, że siedzę w szkole, jest wolna lekcja, słucham sobie audiobooka, albo siedzę na przerwie i mam kartkę pod ręką, to sobie zapisuję to słowo i później sobie wpisuję tłumaczenie tego słowa, jak ono brzmi. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Aha, dobra, nieważne, to jest, są dwa domki, które kiedyś zbudowałem, nieważne. Wpisuję sobie tłumaczenie, jak ono brzmi i przez to mm, wzbogacam moje słownictwo, moje, mo, moje wiadomości i y, ogólnie po, polecam nawet, jeśli kto, ktoś by nie chciał zostać pisarzem, ponieważ im więcej człowiek zna danych słów, danych pojęć, tym jest generalnie mądrzejszy i y, będzie się mógł, mógł czym, poch- czym pochwalić podczas rozmowy, czy to ze znajomymi, czy to z nowo poznanymi osobami, się pochwali swoją wiedzą.
I tak, chyba już wszystko, wszystko, <clears throat> wszystko powiedziałem, co miałem powiedzieć. Pewnie się rozgadałem, nawet nie wiem ile, ile wyszło w nagraniu, ale mi się wydaje, że coś koło piętnastu do dwudziestu minut. E, muszę przyznać wam, drodzy słuchacze, e, że gdy nagrywam e, podcast, bo to jest podcast, e, to mi czas naprawdę szybko mija, gdy mówię coś. I co mogę powiedzieć? Mam nadzieję, że zaspokoiłem waszą ciekawość. Także e, jeśli czegoś zapomniałem, to z góry przepraszam, ale, ale to, tak jak wspomniałem wcześniej, nagrywam to na surowo, bez jakichkolwiek cięć, bez większych przygotu- przygotowań. Nagrywam jak leci. Gdybyście mieli pomysły, co mogę nagrać w przyszłości, za tydzień, dwa tygodnie, trzy tygodnie, może miesiąc, to piszcie w komentarzach, oczywiście chętnie to rozważę. Sam już mam parę nowych pomysłów, co bym mógł nagrać, aby urozmaicić ten mój mały kanalik, który jeszcze nawet nie przekroczy pięćdziesięciu subskrypcji. Ale muszę przyznać, że cieszę się z shortów, ponieważ shorty, które wstawiam, naprawdę robią fajne wyświetlenia, tak samo filmy. Teraz już są dwa filmy na kanale i naprawdę jak na tak mało subskrypcji, wyświetlenia zrobiły świetne. Ciekawi mnie, ile wyświetleń zrobi ten film, który teraz wstawię, ten, który nagrywam o, o moim całym systemie, systemie pisania. Także to by było chyba na tyle, chyba na pewno, bo już się z wami żegnam. Piszcie w komentarzach, co byście chcieli, abym nagrał. Zostawcie lajka, zostawcie subskrypcję. Jeśli, jeśli lubicie mnie słuchać, to też napiszcie w komentarzu, to będzie miłe. Hmm, miłe, że jestem w stanie moimi głupotami, moim pieprzeniem urozmaicić komuś, komuś czas. Także ja się z wami żegnam. Subskrybcie, subskrybujcie kanał, jeśli nie chcecie zostawić subskrypcji, to nie, nie zostawajcie, nie, nie zmuszam was do tego. Nie mam e, póki co parcia, abym miał tą dużą ilość subskrypcji. To jest mój taki kanał prywatny. Nagrywam, bo lubię nagrywać. I tyle. Także ja się z wami żegnam właśnie podczas tego podcastu. Jeśli e, oglądaliście i jednocześnie słuchaliście, to pokazałem wam większość tego świata, który zbudowałem, zbudowaliśmy wszyscy we trzech. Jest naprawdę spory i jeszcze mam wam wiele do pokazania. Także nie, ja się z wami żegnam. Było miło, ale się niestety skończyło. Siemanko.